Jak stawiać granice poprawnie? Sprawdź, czy nie popełniasz tego błędu. Najczęstszy błąd jest taki, że zbieramy wszystko, kumuluje nam się tutaj, nie chcemy nic mówić, bo na przykład nie chcemy zepsuć relacji, albo jest to osoba, z którą chcemy wynegocjować jakiś duży kontrakt i się nie odzywamy. Natomiast przychodzi taka chwila, że już nam się ulewa i co wtedy robimy? Albo wyrzucamy wszystko z siebie za jednym razem i to nigdy nie działa, bo wtedy w grę wchodzą emocje, a jak już wiesz, emocje podczas negocjacji i w ogóle komunikacji to nie jest dobra karta i zawsze wtedy przegrywasz. Albo co się dzieje? Zaczynasz nawet mówić spokojnie, ale ogólnikowo, używając słów na przykład ty zawsze bierzesz tylko pod uwagę stronę mojego menadżera, ty ciągle mi przerywasz podczas spotkań i tak dalej, i tak dalej. Ogólnikowe stwierdzenia nie bronią się. Co masz teraz zrobić? Wyczekaj chwili, kiedy po raz kolejny zostanie przekroczona ta granica, tak, dobrze słyszysz, wyczekaj tej chwili i tylko i wyłącznie na bazie tej chwili, czyli na bazie faktu, postaw granicę i wtedy automatycznie możesz się odnieść, że takie sytuacje wcześniej też miały miejsce. Stawiamy granice na poziomie faktów, nie ogólników. Daj znać w komentarzu, co na ten temat myślisz.